Przychodzę z takim w sumie bardzo typowym, bardzo YouTube'owym filmem. Mianowicie nagrałam home tour tego mieszkanka, w którym, w którym aktualnie jestem. Są tego takie dwie przyczyny. Jedna jest taka, że mam po prostu śliczne mieszkanko, a druga kwestia jest taka, że wyprowadzam się z tego mieszkania, a mieszkałam tutaj z przerwami chyba jakieś sześć albo siedem lat. To jest mieszkanie studenckie, mieszkam tu z dwoma osobami, te osoby się wielokrotnie zmieniały. Wypuszczę mojego psa i bardzo fajnie się tutaj urządziliśmy. Myślę, że jest po prostu ciekawe do pokazania, bo jest tutaj masa jakichś po prostu przeróżnych, e, dziwnych gadżetów, e, jakiejś sztuki niskich lotów. No to jest takie mieszkanie, mieszkanie studenckie, których jest teraz coraz mniej. Teraz mieszkania studenckie to w większości są jakieś duże mieszkania, gdzie pokoje są podzielone ściankami działowymi, w środku są białe ściany, meble z Ikei, sztuczny kwiatek i, i tak to wygląda. To jest zupełnie, zupełnie inne mieszkanie i mieszkanie z taką długą, długoletnią studencką historią, bo nawet mój promotor powiedział mi, że kiedy był studentem, to odwiedzał inne studentki konserwacji zabytków, które tutaj wynajmowały pokoje. No, także podobno było to takie dość imprezowe i towarzyskie mieszkanie. Teraz też jest to no, takie mieszkanie otwarte, powiedzmy, dużo ludzi się tutaj przewija. No i przyznam, że ja mam wielki sentyment do tego miejsca. Mieszkam tutaj od dwa tysiące siedemnastego roku z pewnymi przerwami, bo byłam na Erasmusie, miałam urlop dziekański, ale zawsze tutaj wracałam. I teraz też nie wiem, jak mi się nie spodoba właśnie w mieście, do którego się przeprowadzam, to może też uda mi się tutaj wrócić, chociaż ja czuję już trochę taki przesyt. Mm, przesyt związany z tym miastem, które jednak nie jest za duże i jest bardzo przyjemne, ale po prostu mm, ja, ja lubię zmiany, ja lubię, jak się coś dzieje i lubię odkrywać, lubię, jak coś mnie zaskakuje, a w Toruniu już y, przyznaję, że nic mnie nie zaskakuje. Jest mi tutaj wygodnie, tak, jest mi tu bardzo wygodnie i w tym mieszkaniu jest mi bardzo wygodnie, ale ja nie lubię wygody. Czasem lubię, ale, ale nie cały czas. Rozleniwia mnie to. Tak, to jest, to jest chyba, chyba najważniejsze. Ja potrzebuję jakiegoś wyzwania, takiego wyzwania, chociażby jak właśnie szukanie pracy, szukanie pokoju, zawiązywanie nowych znajomości. Także to będzie... Mam nadzieję, że to mnie czeka właśnie w mieście, do którego się wyprowadzam. A tutaj mieszkam jeszcze z dwiema osobami i przez ten czas, kiedy ja tu mieszkałam, ci współlokatorzy się zmieniali. Zawarłam tutaj ważne przyjaźnie, ważne relacje, choć też niektóre dobre relacje skończyły się poprzez mieszkanie wspólnie. To nie jest jakieś szczególnie odkrywcze, ale kiedy mieszka się razem, to może się okazać, że tak naprawdę są jakieś mikro rzeczy, które są nie do przejścia. Po prostu wtedy no, stajemy się sobie bardzo bliscy, kiedy, kiedy mieszkamy razem, kiedy wiem, ile czasu ktoś spędza w łazience i um, co je, kogo zaprasza na noc. No, to jest, to są bardzo bliskie relacje i dla mnie zawsze te relacje współlokatorskie, tak wychodziłam z założenia, że są bardzo bliskie, dlatego nie za dobrze się czułam z kimś, dla kogo współlokatorzy um, byli zupełnie obojętni, byli jak tacy dalecy sąsiedzi. A to, to było dla mnie właśnie trochę, trochę takie nie do przejścia, kiedy po prostu mijałam się z kimś w kuchni. A teraz mamy taki zestaw osób, są między nami różne starcia, ale tak naprawdę jest, no, jest wesoło i właśnie coś się dzieje, nie jest tak wygodnie, ale myślę, że mimo konfliktów naprawdę bardzo się lubimy i um, taki czas relaksu bardzo dobrze nam się spędza, dobrze nam się też imprezuje, to, to jest fakt. No ale teraz opuszczam te zdecydowanie nieskromne progi, dlatego, bo to mieszkanie jest po prostu maksymalistyczne, jest tutaj pełno wszystkiego, mój pokój jest pełen wszystkiego, ale tak samo te przestrzenie wspólne. Ja mieszkając tutaj przez tyle lat, dużo tu pozmieniałam, kiedyś to mieszkanie wyglądało znacznie, znacznie gorzej, tak bym powiedziała, no zupełnie inaczej, było takie, takie prostsze. No a teraz jest to zdecydowanie takie mieszkanie z duszą, nazwijmy to tak. Także jak jesteście ciekawi, to, to zapraszam. A, ale jeszcze tutaj muszę wspomnieć trigger warning. To nie jest świątynia czystości. Tutaj jest trochę brudno momentami, jak również jest tu masa wszystkiego, po prostu kondensacja rzeczy na małej przestrzeni jest ogromna i dla niektórych to też może być przytłaczające. To mieszkanie nie musi się każdemu podobać i ja wiem, że nie będzie i nie pokazuję tego jako jakąś tam inspirację dla ogółu, bo wiem, że ogółowi raczej się to nie spodoba. Ale no, sprawdźcie po prostu, w której grupie jesteście. Zacznijmy więc od mojego pokoju. Ja przez te wszystkie lata, kiedy tu mieszkałam, zdążyłam w zasadzie całkowicie wymienić wszystkie elementy wyposażenia. No i jak to na mnie przystało, większość z tych rzeczy jest ze śmietnika albo z grupy Uwaga Śmieciarka jedzie, czy też z O L X-a oddam za darmo. I tak właśnie jest z tą dużą szafą. Mam ją z O L X-a i tu ciekawostka. Otóż mój były chłopak przewiózł mi ją do tego mieszkania na rowerze. Był to nie lada wyczyn, ale nie obyło się bez strat, dlatego bo podczas transportu powstała ta długa rysa. No ale tak czy siak, szafa jest w całości.
Kolejny mebelek w podobnym stylu to ta komoda, nazywa się Luźna Tamara, tak jest podpisana na odwrociu i tak też ją nazywam. Ona z kolei jest ze śmietnika i tylko zmieniłam w niej gałki na takie złote, trochę bardziej eleganckie i uważam, że całokształt prezentuje się bardzo dobrze. Jeśli chodzi o inne rzeczy ze śmietnika, to stamtąd mam też ten stolik drewniany, jak i to krzesełko patyczak. Bardzo lubię ten, ten model i w kuchni też mamy dwa takie krzesła. Ze śmietnika są też te dwa stoliczki. Ten mniejszy pomalowałam w takie, w takie właśnie wzorki, jak widać. O, kolejna śmietnikowa zdobycz to ten duży świecznik, który naprawdę bardzo mi się podoba. A za nim mapa Ameryki Południowej. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się tam pojechać. Tutaj wisi platycerium, czyli chyba moja ulubiona roślina. Wygląda tak trochę niepokojąco być może. Tu z kolei jest taki parawan, który wydaje mi się, że jest naprawdę śliczny. A śliczny jest dlatego, bo ja go przerobiłam. Oryginalnie jest to parawan z Ikei, ale zdjęłam tamtą białą tkaninę, która była no, rozpostarta w miejscu tych paneli, a zamiast tego włożyłam takie panele z batiku. To jest taka technika zdobnicza. No, przy użyciu wosku tworzy się takie właśnie wzorki. Jest to już troszkę takie wyblaknięte, bo nie używałam pigmentów jakiegoś najwyższego sortu, a poza tym ten cały twór ma już chyba z dziesięć lat, także trochę słońce na to poświeciło. A za parawanem jest moje łóżko. Ja śpię w takiej jamce, bo ten pokój jest troszkę, troszkę niestandardowy. Nad łóżkiem mam wianek z wrotyczu i oczywiście, jak tak teraz patrzę, pajęczyny. Tu z kolei są moje talerze z Włocławka, które kolekcjonuję. Oczywiście wszystkie znalezione na śmietniku. Kolejny ważny element wystroju to roślinki. Niektóre z nich mają ciężki czas w tę zimę, ale latem mam nadzieję, że odbiją. Dinozaury się tutaj krzątają. O, a tutaj zdobycz z targu staroci, czyli taka Maryjka. Kupiłam ją w Porto za jedno euro. A no, jest na tle takiego witrażowego panelu. Chyba nie chce się ostrzyć. No cóż, ale można sobie jakoś tam ją wyobrazić. Ojć. O, ta roślina jest cudowna. U mnie nie rośnie tak dobrze, ale dostałam ją też od mojego byłego. U niego po prostu rozprzestrzeniła się na całe mieszkanie. O, takie trochę zabiedzone i wyłysiałe epipremnum. O, ma trochę listków. Całe szczęście.
Kolejne rośliny są tutaj. Ten fikus, jak on się nazywa? Fikus sprężysty. Jest faktycznie no, dość okazały. Kupiłam go z czterema liśćmi, a teraz ma ich już dużo więcej i zrobił się całkiem rozłożysty. A to wszystko zawdzięcza temu, że lato spędza na zewnątrz w ogrodzie i tak na przykład ten cały przyrost no, przyrósł tylko w tym jednym sezonie letnim. A tu z kolei dla kontrastu jest bardzo zabiedzona cytryna, ale ona każdą zimę um, po prostu przybiera taką formę, a na lato wracają jej listki, ale za to trzymają się cztery cytryny. Mam nadzieję, że nie opadną. Co to jest? Pieniążek Cissus, tak się nazywa. A tu dwa obrazy, które malowałam na zaliczenie na studia. Ten jest z pierwszego roku i byłam z niego bardzo dumna, zresztą nadal jestem, uważam, że jest naprawdę bardzo dobry. Tu z kolei też taki religijny obrazek, pamiątka Komunii Świętej i znalazłam go w piwnicy tego mieszkania. Także należało to do kogoś, kto mieszkał tu w latach czterdziestych. Za tymi krzakami jest kolejny obraz, fragment obrazu, kopia, którą malowałam na zaliczenie na studia oraz to cudowne znalezisko, znowu z kategorii dewocjonalia. Mam ten obrazek z Targu Staroci w Toruniu, zapłaciłam za niego zawrotną sumę pięciu złotych, ale zobaczcie, on jest taki no, bardzo specyficzny. Ta Matka Boska wygląda, jakby była zamknięta gdzieś za kratami. Ale tak naprawdę to jest po prostu taki obrazek trzy D. Jak spojrzy się z tej strony, to zobaczy się anioła. Wiem, że tutaj odbijają się liście, ale jest tam też anioł. Za to z drugiej strony, jak się spojrzy stąd, to dzieje się prawdziwy cud, ponieważ objawia się papież Polak. Tu są moje zdobycze z charity shopu i z Targu Staroci w Porto. Tak, tę rybę kupiłam jakiś rok temu, kiedy pomieszkiwałam. O nie! No świetnie. Ryba upadła. Tak, ale tej nogi nie miała już wcześniej. Upadek jej całe szczęście nie uszkodził. Eee, I co? Mm, tak, ryba za jedno euro. Wiedziałam, że resztę życia spędzi ze mną. A tak w zasadzie, że ja spędzę z nią resztę życia, bo myślę, że ta ryba może mnie przeżyć. Tutaj jest kaczka z charity shopu z Holandii. Moje książki, nie ukrywam, że nie czytam za dużo, ale można by powiedzieć, że poczytuję. Rzadko jednak udaje mi się skończyć jakąś książkę. A teraz wróćmy jeszcze na chwilę do kategorii dewocjonalia i kicz religijny. Tu nad maszyną do szycia znajduje się jeden z moich ulubionych absolutnie no, takich znalezisk, które się znajdują w tym pokoju. To jest taka Madonna z dzieciątkiem i uwaga, ja ten obraz znalazłam kiedyś na plebanii, na której mieszkałam, bo pracowałam w konserwacji w kościele, robiłam ławki kościelne.
I tam właśnie w moim pokoju, w szafie znalazłam składowisko takich starych, kiczowatych, religijnych obrazów, takich jak papieże wyszywane haftem krzyżykowym, a na samym końcu była ta Maryja i przyznam, że ja po prostu doznałam jakiegoś olśnienia, kiedy ją zobaczyłam, bo jest to coś, co po prostu w stu procentach oddaje mój specyficzny gust. Zobaczcie, ile tutaj jest rzeczy. Jakaś taka korona, nie wiem, z drewna, z gipsu. Być może one pochodzą z, też z jakiegoś innego obrazu, kto wie. Tu jest taka aplikacja, nie wiem, czy to jest z papieru, czy może z tkaniny. Do tego są dwie ramy, które mogą pochodzić zresztą, tak podejrzewam, z jakichś innych obrazów. Na jednej ramie nałożona jest taka właśnie szklana tafla, na to kolejna rama, wszystko to przejechane jakimś chamskim złotolem i na dodatek Maryja ma przemalowaną twarz. Nie wiem, czy chyba to widać trochę w kamerze, że Jezus, który no, nie jest, Jezus, który jest nietknięty, ma trochę taką cieplejszą karnację, za to Maryja jest taka właśnie chłodno-brązowa i jeszcze widać, widać po prostu ślady pędzla, także ktoś pewnie przeprowadził na niej taką amatorską konserwację. No i właśnie, wybłagałam księży, żeby dali mi ten obraz, bo podejrzewałam, że oni sami nie będą już y, nigdzie go wieszać. No i księża w nadziei na to, że ten obraz pomoże mi odnaleźć Boga w życiu, podarowali mi go. No ale przyznam, że ja jestem ciężkim przypadkiem i jak na razie ten obraz spełnia u mnie wyłącznie funkcje estetyczne. Idziemy dalej. Tu jeszcze na uwagę zasługuje ta makatka, która zdobi moje drzwi od strony zewnętrznej. Tu z kolei są drzwi wejściowe z takim ascetycznym hasłem, wyciętym z gazetki Gość Niedzielny. Tam obrazoburczo powieszona jest karta tarota Świat w miejscu krzyża. A tu nowinka dwudziestego pierwszego wieku, łazienka. I przyznam, że ta łazienka jest najsłabszym punktem tego poddaszowego mieszkania, bo tak jak widać, do wanny trzeba w zasadzie wczołgać się. Co dalej? O, e, podczas srania można poczytać sobie lewicową literaturę, lewicową propagandę. W tym mieszkaniu zamiast wyrzucać, najpierw się naprawia. I idealnym przykładem na to jest ta mm, deska klozetowa, która została przeze mnie złamana, ponieważ w trakcie sprzątania zrzuciłam na nią tę ciężką retro P R L-owską suszarkę. Najpierw próbowałam skleić to poksypoliną, działało jakiś tydzień, aż ktoś na to nie usiadł, a później Paweł naprawił to w taki sposób, że w zasadzie mamy teraz pancerną deskę w takim stylu trochę może steampunkowym. Tu jestem ja, Jak i nasz ołtarzyk. Ołtarzyk higieniczno-religijny z dwoma takimi maryjkami, które znalazłam gdzieżby indziej, na śmietniku oczywiście. Czy coś w nich jest? Nie, ta jest pusta i ta tak samo, ale kiedyś, kiedyś trzymałam tam szampon. Teraz myję się szamponem w kostce, więc maryjki nie spełniają już swojej funkcji praktycznej. A zwieńczeniem tego wszystkiego jest taki ludzik Lego, który też jest ze śmietnikowej gazetki. Tu mamy kwiatki, które nawet nie najgorzej się trzymają w tę zimę. I tu kolejny bardzo niewygodny punkt łazienkowy, czyli strefa zlewowa, której strzeże Kopernik i patrzy, czy myjemy zęby przez równe dwie minuty, czy krócej. Tu jest też taki bardzo zakurzony, jak widzę, obrazek pieska, którego trochę nie widać. O, może teraz. Znalazłam go oczywiście na śmietniku, no i wzięłam, bo pomyślałam, że to musiał być kochany piesek, skoro jego właściciele zrobili sobie z nim taki obrazek, a pewnie teraz nie żyją i ktoś po prostu opróżniał ich mieszkanie. Teraz kolejne pomieszczenie, czyli ta przestrzeń wspólna, jaką jest przedpokój i kuchnia. Jest to teraz taka połączona strefa. O, obrazek z kotkami, oczywiście ze śmietnika. Kiedyś kuchnia była oddzielnym pomieszczeniem, pamiętam to, była tu ściana i przyznam, że było to po prostu okropne, ponieważ po prostu była to no, bardzo mała przestrzeń. Proszę zwrócić uwagę na ten specyficzny świe- świecznik. Kto wie, z czego jest zrobiony, wygrywa, po prostu wygrywa. Tak się pochwalę, że tę zabudowę kuchenną zrobiłam sama, choć być może nie ma się tu czym chwalić, ponieważ technologia, jakiej użyłam, jest dość prymitywna. Na przykład tutaj blat po prostu opiera się na pralce. Tu są nasze owoce i warzywa ze śmietnika, zapasy. O, kubek kupa, on też jest tutaj już od wielu lat. Kiedyś popularne były takie motywy i strasznie tego nie lubiłam. Uważałam, że jest to obrzydliwe i nadal tak uważam, ale czasami czegoś tak bardzo się nienawidzi, że aż przeradza się to w miłość. I kiedy trafił tu ten kubek kupa, wiedziałam, że po prostu jest to teraz nieodłączna część tego mieszkania. O, tu jakaś sztuka, też ze śmietnika, ale takiego specyficznego, bo ze śmietnika Wydziału Sztuk Pięknych. Moje motto życiowe, niestety M wpadło pod lodówkę. Papież Polak oraz centralne podgrzewanie, bardzo przydatne zimą.
Tu z kolei jest komoda ze śmietnika, na której stoi taki Budda, dość kontrowersyjna figura, nie każdy był jego zwolennikiem, do czasu aż przykleiłam mu takie czerwone oczy z taśmy izolacyjnej i teraz już wszystkim się podoba. Za nim jest moje dzieło życia, czyli obraz przedstawiający mojego kotka w różnych e, takich kotkowych fazach. Był miłośnikiem patyczków do uszu, ale teraz się zestarzał i najbardziej lubi leżeć. Tu praca zaliczeniowa mojego współlokatora, taka powiedzmy dość konceptualna. I jego pokój. Proszę, proniemiecka propaganda oraz różne takie hasła, które warto zawsze mieć na względzie, krzątając się po kuchni. W tych zakamarkach przechowujemy takie rzeczy, które nie są na co dzień potrzebne, takie jak na przykład doniczki, jakieś pojemniki, przetwory oraz narzędzia. Jeszcze dalej mieszka mój współlokator, ale nie będę zakłócać jego prywatności. Tu z kolei jest papież Benedykt. Jest on tak schowany, ponieważ jak wiadomo nie jest to prawdziwy papież. A tutaj kolejna Maryjka, bardzo elegancka. Nad całą tą strefą kuchenną zawieszona jest taka czerwona gałąź, którą znalazłam w lesie nieopodal i bardzo mi się spodobała jako taki element dopełniający. Suszą się tu różne zioła, niestety są tu tak długo, że teraz jest na nich więcej kurzu niż tak naprawdę tej zielonej materii. No i to na razie koniec tego pierdolnika. Wprawdzie są tu też inne przestrzenie do pokazania, takie jak strych, piwnica, która też y, naprawdę jest ciekawą piwnicą. To nie są dwa metry kwadratowe, w której upchane są y, trzy rowery i słoiki z dżemami. Jest tutaj też ogródek, y, także może jak będę miała ochotę, to nagram taką właśnie drugą część. Dzięki za uwagę.